Siemanko, z tej strony Simon. Dzisiaj sobie zagramy w Geometry Dash. Tu jest taka fajna gierka, może kiedyś w nią graliście. No a dzisiaj właśnie się zajmiemy tą grą. Jak widzicie, jest tutaj bardzo, było, jest tutaj bardzo dużo poziomów. No ogólnie to ja przeszedłem tylko do tego poziomu, a tutaj są łatwiejsze. Jak widzicie, mam tutaj normal mode osiemdziesiąt jeden procent przeszedłem tylko i practice mode sto procent, no ale practice mode jest bardzo łatwy i tam nawet przeszedłem jeden poziom, bo są po prostu checkpoint. No tutaj mam sto procent też w tym najłatwiejszym w normal mode, tutaj sto procent w normal mode i tutaj osiemdziesiąt jeden. No i patrzcie, tutaj też mam practice mode, a tutaj już nie mam. No i teraz myślę, że sobie chyba zagramy. Ale przed tym chciałbym poprosić o łapkę w górę i w komentarzu napiszcie Geometry Dash, a przypnę wam serduszko, a my się zabieramy tutaj do grania, dobra. Ja tak troszkę będę komentował, bo mi trudno będzie grać, więc zobaczymy. Ale się będę bardziej skupiał, ponieważ jak chcecie, żebym przeszedł, przeszedł ten poziom, to musicie, no niestety, <laughs> bez głosu mieć Simona. Okej. Dobra. Już jesteśmy mega daleko. Jeszcze tylko czterdzieści procent przed nami jakieś. Więc mam nadzieję, że nam się uda, ale teraz już strasznie, strasznie trudno jest. Dobra, tutaj. Jedź jeszcze jakieś dwadzieścia procent. No, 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 no. Tutaj, tutaj. Jen, co ja zrobiłem? Albo byłem o jeden, o jeden procent lepiej rekord. Bo miałem osiemdziesiąt jeden procent rekordu, a mam osiemdziesiąt dwa, więc lol. Dobra, ja myślę, że się skupię. O nie, no już się zgadzałem. Dobra. To zrobimy po prostu bez głosu, bo już się troszkę nie będę mógł skupić na grze. Jak widzicie, jak teraz jak mówię, to ciągle dedam. Więc widzimy się... Znaczy nie widzimy się, po prostu będę nagrywał jak gram, ale bez głosu, bo nie mogę się skupić, więc... Hello!
Ok, witam z powrotem i... No i zrobimy teraz coś takiego, że będą, będę miał trzy serca i jak zginę, to po prostu kończymy odcinek. Więc mam na razie trzy serduszka. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Dobrze, tutaj.
Boję się, że jakoś to sfailuję. No ale zobaczymy. No nie. No przecież już nie dotykałem. Dobra, mam dwa, mamy dwa serduszka. Serduszka dodałem gdzieś tam w lewym górnym rogu. Powinny być. A jak nie ma, to nie ma. To sobie liczcie. No nie. Kurde no. To jest trudne trochę. Teraz jakoś już na początku zawsze mi dobrze idzie, a potem już no właśnie umieram. Dobra, dodam sobie złote serduszko takie. Ale pod warunkiem, że zostawiłeś łapkę w górę, bo jak nie zostawiłeś, to masz lipę trochę. No ale mam takie złote serduszko. I ono już jest ostatnie. No i ładnie, no. Dobra. To przechodzimy do menu. No i dziękuję za obejrzenie filmiku. Napiszcie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i napiszcie w komentarzu Geometry Dash, a przypnę wam serduszko. No i do następnych odcinków i cześć.